Niebieska wiązka światła pojawia się na czarnym tle, a pod nią formuje się tekst. Wiązka światła rozszerza się, oświetlając tekst Kino Świat, który jest podkreślony dwoma poziomymi liniami. Na czarnym tle pojawia się czerwony tekst Ostrzeżenie, a pod nim biały tekst z informacjami prawnymi. Samochód eksploduje w chmurze ognia i dymu. Cztery kobiety idą boso po piaszczystej plaży. Kobieta z wałkami na włosach maluje usta. Kobieta w białym fartuchu krzyczy w szpitalnym korytarzu. Mężczyzna celuje z pistoletu. Mężczyzna w masce czaszki i goglach jedzie motocyklem. Kobieta owinięta prześcieradłem stoi tyłem do kamery. Mężczyzna i kobieta namiętnie się całują. Widok z góry na więzienie nocą. Trzech mężczyzn w kamizelkach kuloodpornych idzie wzdłuż muru więziennego. Mężczyzna w pomarańczowym kombinezonie siedzi w celi. Dwóch mężczyzn schodzi po schodach. Kobieta rzuca przedmiotem w mężczyznę. Starszy mężczyzna w okularach uśmiecha się. Dwóch mężczyzn stoi na balkonie, patrząc na rzekę z mostem. Mężczyzna wkłada kluczyk do stacyjki. Samochód gwałtownie skręca na drodze. Mężczyzna kuca przy samochodzie, a kobieta wysiada. Para całuje się w lesie. Mężczyzna rozmawia z kobietą. Dwie kobiety uśmiechają się do siebie, trzymając pojemniki z jedzeniem. Para stoi objęta obok samochodu. Mężczyzna i kobieta przytulają się w kuchni. Para całuje się na tle świateł. Na czarnym tle pojawia się biały tekst. Najnowsze polskie filmy i seriale. Pojawia się logo Showmax.
Zbliżenie na żółty, fasetowany obiekt przypominający diament. Złota szpula filmowa z trzema otworami i uśmiechniętą buźką pojawia się na czarnym tle. Pojawia się tekst Film Web. Smartfon obraca się na fioletowym tle, a na jego ekranie wyświetlają się sceny z filmu. Pojawia się tekst. Telewizja na smartfonie. Na ekranie smartfona widoczna jest lista kanałów telewizyjnych.
W P i oglądaj aż osiemdziesiąt kanałów.
Obok pojawia się tekst. osiemdziesiąt kanałów telewizyjnych. Wiele ekranów wyświetla różne treści: seriale, filmy, sport i rozrywkę.
Seriale, filmy, sport, rozrywka. Gdziekolwiek jesteś.
Smartfon z listą kanałów po lewej stronie. Po prawej tekst. Telewizja przez internet pilot. W P kropka P L oraz ikony Google Play i App Store. Szybkie, dynamiczne ujęcia w różowych i czarnych barwach, przedstawiające ludzi tańczących, grających w piłkarzyki i rysujących. Na białym tle pojawia się czarno-żółte logo R M F M A X S U X z różowym dymkiem zawierającym tekst. Hity na Max Kixa. Poniżej mniejszy tekst, więcej na r m f max kix kropka p l. Czarno-białe tło z rysunkami instrumentów muzycznych i nut. Na środku biały dymek z tekstem Hity na Max Kixa. Ekran D V D z plakatem filmu Botoks przedstawiającym twarze aktorów i opcjami menu. Start filmu, wybór scen, ustawienia, dodatki.